Powitanie słońca. Wdech. Ręce unieś nad głowę, mostek wypchnij do przodu jak przed chwilą. Popatrz w górę. Wydech, czoło i dłonie na matę. Na wdechu klęk podparty. Z wydechem podwiń palce stóp, przejdź do psa z głową w dół. I od razu zaczynamy dreptać. Rozciągamy tyły nóg. Próbuj zbliżać udo do brzucha, do żeber. Raz po jednej, raz po drugiej stronie. Żeby to się udało, musisz aktywnie odpychać się dłońmi od maty. Inaczej kręgosłup i brzuch będzie za daleko od nóg, żeby się spotkały. Jeszcze jeden oddech. I powoli opuszczamy obie pięty na matę. Wdech, popatrz przed siebie i zacznij z wydechem wędrować kroczek za kroczkiem na miękkich kolanach na początek maty. Tutaj ustawiamy stopy na szerokość bioder. Na wdechu popatrz przed siebie, kolana ugięte, brzuch maksymalnie blisko ud. Wydłużamy szyję. Wydech, głowa w dół. Rozluźniamy. Wdech, wydłuż plecy, popatrz przed siebie, cały czas kolana ugięte. Wydech, opuść głowę. Wdech, jeszcze raz przed siebie wzrok, wydłużone plecy i wydech. Puszczamy głowę, zostajemy, złap za łokcie i pozwól, żeby łokcie pociągnęły całą górę ciała w dół. Luźniutka szyja i poruszaj sobie troszkę głową. Pozataczaj kółeczka, poczuj, jak przyjemnie rozluźnia się kark. Możesz też czuć tutaj wzdłuż kręgosłupa, że ciągnie. To jest naturalne. Ciężar głowy nam właśnie wydłuża całe plecy.
Jeszcze dwa oddechy. Próbuj przenosić ciężar ciała na palce stóp, nie tylko na pięty. 1. I z wdechem spójrz przed siebie, odłóż dłonie, opuszki na matę. Z wydechem spróbuj wyprostować kolana i zejść do nieco głębszego skłonu. Na następnym wdechu prawa ręka pójdzie w górę, ugniemy lewe kolano, prawa noga prosta. Wzrok za dłonią w górze. Z wydechem ugnij prawe kolano, opuść dłoń. Lewa strona, lewa noga prosta, lewa ręka w górę. I wydech, ugnij i odstaw. Powtarzamy, prawa strona, wdech, proste kolano, długa ręka, wydech, odstaw. Lewa, wdech i wydech. Jeszcze po razie prawa wdech, wydech. Lewa do góry wdech i wydech. Dłonie na macie, kolana ugięte. Z wdechem rolujemy ciało w górę, kręg po kręgu. Okrągły plec i wydech. Barki w tył i połącz stopy na początku maty. Powitania słońca. Wdech. Ręce przodem wędrują nad głowę. Z wydechem w dół głowa i dłonie skłon. Wdech, wydłuż plecy, spójrz przed siebie, unieś lewą nogę. Wydech, odstawiamy lewą stopę daleko z tyłu. Na wdechu prawa noga do góry, nie musi być wysoko. I wydech, odstaw stopę, pies z głową w dół. Zostajemy. 1, 2, 3, 4, 5. Z wdechem prawa noga do tyłu, do góry, pięta wypchnięta. Z wydechem prawa stopa między dłonie. Na wdechu lewa noga do góry, wydłużamy plecy. I wydech, odstaw lewą stopę przy prawej, wykonaj skłon. Z wdechem całość w górę, ręce nad głowę. I wydech, Samastitihi. Powtórzymy to samo na drugą stronę. Wdech, ręce w górę i wydech, skłon. Z wdechem wydłużamy się, patrzymy przed siebie. Prawa noga unosi się do góry, w tył. Z wydechem prawa stopa ląduje daleko z tyłu, lewa ugięta. Na wdechu duży ruch, lewa noga do góry, do tyłu. I z wydechem odstaw stopę do psa z głową w dół. 5 oddechów tutaj. 1, 2, 3, 4, 5. Wdech. Przed siebie wzrok. Lewa noga do góry. I wydech. Lewa stopa między dłonie. Dużym krokiem. Na wdechu teraz prostujemy lewą nogę, prawa w górę. I wydech. Dostawiamy prawą stopę do lewej. Wykonujemy skłon. Wdech do góry ciało, ręce nad głowę. I samastitihi, wydech. To teraz powtórzymy i w innym miejscu zatrzymamy się w sekwencji. Do góry ręce. Wdech. Wydech, skłon. Wdech. Długie plecy. Lewa noga w górę. I wydech. Odstawiamy stopę z tyłu maty. Zostaniemy tutaj. Jesteśmy w pozycji jeźdźca. Jak ją teraz udoskonalić, żeby lepiej poczuć? Dłonie możesz zostawić oparte na opuszkach palców. Zwróć uwagę, czy Twoje prawe kolano jest nad kostką. Powinno być. Jeśli nie jest, to możesz troszeczkę stopę przesunąć do przodu.
Lewa noga prosta w kolanie. Żeby tak się stało, musisz odpychać się całą tą podeszwą stopy lewej, żeby nogę napiąć. Udo lewe napięte, pośladek lewy napięty. Spojrzenie przed siebie spowoduje, że wydłużysz plecy. Naprzyj jeszcze biodrami w dół. Na następnym wdechu prawa noga dużym ruchem do tyłu w górę. I wydech, odstaw do psa z głową w dół. Nie zostajemy tutaj. Wdech, noga prawa w górę i wydech, prawa stopa między dłonie. Z wdechem lewa noga w górę, prawe kolano prostuje się i wydech, odstaw stopę przy stopie skłon. Do góry całość wdech, wydech samastitihi. Na drugą stronę. Wdech góra i wydech skłon. Wdech, wydłuż plecy, noga prawa w górę, do tyłu wypchnięta pięta i wydech, prawa stopa ląduje daleko z tyłu. Znowu jesteśmy w pozycji jeźdźca i znów poprawiamy pozycję. Kolano prawe tym razem proste. Mocno odpychają nas stopy od ziemi, plecy długie, spojrzenie w przód. Ta pozycja wzmacnia nogi, ale też mocno rozciąga. Jeśli naprawdę napieramy w dół biodrami i pośladkami, to poczujecie. Jeszcze dwa. Jeden. Na następnym wdechu lewa noga w górę. I z wydechem do psa z głową w dół. Wdech. Lewa noga do góry. Wydech, lewa stopa między dłonie. Wdech. Odpychamy się lewą stopą. Lewe kolano proste, prawa noga w górę. I wydech, stopa do stopy i skłon. Z wdechem całość w górę. I z wydechem samastitihi. Ok, wystarczy. Stań teraz na szerokość swoich bioder. Stopy stoją stabilnie, palce szeroko rozłożone. Na wdechu ręce przenieś nad głowę Z wydechem pozycja krzesełka. Wycofujemy pośladki, uginamy kolana. Wdech do góry. Wydech, krzesełko. W górę pośladki, ręce, wdech. Wydech, przysiad. Jeszcze raz w górę wdech. I wydech, krzesełko. Na wdechu wyciągnij ręce przed siebie, popatrz przed siebie. Nogi mocno trzymają. Z wydechem dłonie na matę przed stopy i głowa w dół. Spróbuj doprostować kolana. Jesteśmy w pozycji Uttanasana, czyli głęboki skłon. Dla niektórych osób będzie trudno położyć dłonie na matę. Możecie zostać na opuszkach palców albo podłożyć sobie cokolwiek, na przykład poduszkę i na poduszce troszkę wyżej się oprzeć. A jak nie macie poduszki, to tutaj na kości piszczelowej odstawcie dłonie. I to będzie dzisiaj Wasz skłon. Kto trzyma dłonie na macie, ten próbuje jeszcze troszkę pogłębić skłon. Z wdechem wyciągając się, patrząc do przodu i przenosząc trochę więcej ciężaru na palce stóp, a z wydechem próbujemy opuścić głowę, zbliżyć żebra do ud i pozostać w skłonie. Kolejne 3 oddechy. Jeszcze 2. 1. Na wdechu unosimy się do góry przez zrolowanie. Wszyscy, wszyscy, wszyscy i wydech. Barki w tył. Stań teraz na prawej stopie. Lewe kolano i ręce. Z wdechem unosimy do góry. Ramiona zostają. Ciągną nas ręce w przód. Stopę lewą flex, czyli zadzieramy palce stopy, pięta wypchnięta i tutaj mamy 90 stopni. Zostajemy 3. Odpychaj się prawą nogą od podłogi. To Ci zapewni stabilność. 2.
I 1. Wdech. Popatrz jeszcze raz przed siebie, wydłuż plecy. I z wydechem pochylamy się do przodu. Noga wędruje do tyłu, ręce wyciągają, pięta lewej stopy do tyłu nas wydłuża. Wojownik trzeci. Jeszcze 3 oddechy. 2 i 1. Uwaga, z wdechem wracamy kolanem do przodu przez takie wahadełko. Unosimy je do góry i z wydechem opuszczamy ręce i stopę. Podrepcz troszkę, rozluźnij się. Złap oddech i przejdziemy na stopę lewą ciężarem. Prawa noga, kolano ugięte, ręce przed siebie, wdech i zostajemy 3. Zwróć uwagę, co się dzieje z plecami. 2. Może trzeba troszkę do góry pociągnąć czubek głowy. I 1. Z wdechem. Jeszcze raz wydłuż się. Z wydechem pochyl i pięta prawa w tył. Prosta prawa noga, ręce wyciągają do przodu. Jeszcze 2. 1. Z wdechem. Kolano prawe wraca do góry. I z wydechem opuszczamy stopy i ręce. Rozluźniamy ciało. Przejdź powoli na początek maty. Weź wdech, ręce w górę nad głowę i wydech, skłon. Na wdechu wydłużamy plecy, patrzymy przed siebie. Na wydechu obie stopy do tyłu, do psa z głową w dół. Z wdechem wejdź do pozycji deski, ciężar ciała na dłonie, pośladki opuść niżej. I z wydechem opuszczamy kolana i klatkę piersiową na matę. Na wdechu pozycja kobry, unosimy głowę, mostek, patrzymy przed siebie i wydech, opuść tułów. Z wdechem klęk podparty, z wydechem do psa z głową w dół. Zostań 3, 2 1. Na wdechu popatrz przed siebie, uklęknij na macie i z wydechem rozluźniamy stopy, odkładamy pośladki na pięty, czoło na matę, odpocznij. 5 oddechów tutaj.